Okej, ziomeczki, jestem w The Forest, grze, którą <laughs> chyba już każdy zna, no w sumie nie każdy, ale dużo osób zna i dużo osób e, zaczyna e, tak jakby nagrywać, że tak to ujmę. I też chciałbym spróbować swojej tak jakby, mm, po, znaczy po prostu pokazać wam, jak się w to gra z mojej perspektywy i w sumie to by było przeplatane, wiecie, Minecraft, e, Minecraft The Forest, Minecraft The Forest i czy byście tego chcieli. Ma zbyt dużo czasu, nie mam, ponieważ są poprawki. Um, ale spróbuję coś wykminić, więc trzymajcie się, cześć. E, to było na tyle, no i chyba w sumie to tyle. Więc piszcie w komentarzach, czy byście coś takiego chcieli. Chcieli zobaczyć moją perspektywę, część w końcu coś innego od Minecrafta, w sumie bardzo podobna jest ta gra do Minecrafta. No i co, trzymajcie się, cześć, to było takie krótkie info. Wbijajcie na Facebooka, Aska i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się, cześć, piszcie w komentarzach, pamiętajcie, wszystkie czytam. Hej, ziomeczki.